Też gratulujemy. Myślę, że przy tylu Super dwa tysiące przed rajdem kupiłbyś w ciemno drugie miejsce.
No na pewno, bo, bo, bo yy, sporo było tych samochodów i można się spodziewać, że będzie coraz więcej, także chyba <laughs> będzie trzeba pomyśleć o takim samochodzie, bo to zaczyna, zaczyna być no, przyszłościowa zdecydowanie klasa i przyszłościowy samochód.
Jak wyglądała ostatnia pętla, deszcz, jak z oponami, jak sobie poradziliście?
Z, z oponami to generalnie wyjechaliśmy chyba pierwsza, pierwsza czołówka z, tym, z tymi samymi zapasami i, i z tymi samymi, z tym samym typem opon na, rodzajem na, na te ostatnie trzy odcinki. O ile pierwszy był, no, pojechaliśmy na slickach, tam gdzieś w połowie już zaczął padać deszcz. O tyle dwa ostatnie już musieliśmy z przodu zmienić na opony yy, wodne. No i wtedy zaczęła się przeprawa, a miejscami walka o życie, bo, bo jednak z tyłu taki pocięty slick, no, nie do końca sprawdza się w, w parze z oponą wodną z przodu.
Momenty były?
Jakieś drobne były, ale to każdy miał. No starałem się jak najmniej tych momentów mieć, bo zdawałem sobie sprawę z tego, że tutaj yy, popełnić błąd to, to jest już naprawdę szalenie łatwo. To, to już absolutnie nikt nie może powiedzieć, że, że pojedzie super czysto, bo, bo pułapka czyha dosłownie yy, na wyjściu z każdego zakrętu bądź na wejściu. Także starałem się wykorzystywać jakby całą drogę i jechać bardzo, bardzo precyzyjnie.
Dzięki.